A więc witajcie ponownie. Słuchajcie, w niedzielę ruszamy z sezonem sumowym i sandaczowym oczywiście. 1 czerwiec, ale pamiętajcie, że 1 czerwiec jest w poniedziałek, niedziela jest dniem wolnym od pracy i możemy już w niedzielę lecieć na suma. Super, w końcu się udało. Dzień, <laughs> może dzień różnicy, ale dla nas oczekujących to jest bardzo dużo, tak? No dobra, dzisiejszy film będzie mało rybny, aczkolwiek rybny, że tak powiem, gdyż pokażę Wam moje zabawki na suma, moje zestawy, jakie robię, jak, co, gdzie i kiedy wygląda, co na zbiornik, co na rzekę. No głównie będzie to rzeka Bug u mnie w moim wykonaniu, aczkolwiek też zbiorniki będą i nie wiem, jak zacznę po prostu, czy zbiornik wybiorę, czy wybiorę Bug. Będę musiał jeszcze zrobić delikatny rekonesans, ale to już zrobię w sobotę. Sprawdzę, co się dzieje nad Bugiem, jak wygląda woda w tych miejscach, w których zazwyczaj suma zaszalałem za sumem, siedziałem. No i dobra. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście zapraszam na fanpage. Na fanpage'u będziecie mieli pierwsze fotorelacje, zanim wpadną filmy, to zawsze można zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, zacznę może od pierwszego zestawu. A więc pierwszy zestaw jest to taki oto kij. Jest to kij Shimano Vegans do 400 gram wyrzutu, także jest potężny kij. Ten kij kupiłem kiedyś nad morze, jak jechałem na dorsze. No jeszcze sobie kupię. Jadę na dorsze, a co? Zostanie mi na pewno, na suma będzie, także został się na suma, bardzo fajnie się sprawdza, także luks. Kijek, tak jak mówiłem, jest to Shimaniak, 800 gram wyrzutu, już nie pamiętam, ile on miał długości. Nie ma tutaj napisane. Nie jest napisane, ale myślę, że około 3 metrów, tak? Ten jest jednym z krótszych kij. Więc tak, odstawię go tutaj delikatnie. Kołowrotek jest to kołowrotek od Daiwy, który kiedyś wygrałem w zawodach. Jest to Daiwa 4000, także spora, spora szpula.
Tutaj wchodzi jakieś 100-150 metrów tej plecionki. Jest to plecionka, nie pamiętam już jakiej firmy, bo powiem szczerze, bardzo dawno ją kupowałem, bo tam było chyba z 500 metrów i tak co roku sobie 100 nawijam, 100-150, tutaj weszło 150 metrów. W każdym razie na tym kołowrotku jest plecionka o wytrzymałości 40 kg. Także niech mi weźmie taki sum, to zobaczymy, kto wymięknie, czy ja, czy on, czy moja ręka. <laughs> Tak, i tak by wyglądał pierwszy zestaw. Solidny, mocny, potężny zestaw. Oczywiście dwuskład. Drugi kijek, no to kijek ten już znacie i zestawik, bo często gęsto z nim chodzę też na żywca, bo się sprawdza. Tutaj mogą mi niektórzy zarzucić, że to jest za długi kij na sumę, ale powiem wam szczerze, że bardzo fajnie mi się na niego łapie. Jest to 400, 4,20, jest to oczywiście Mistral. Wyrzut jego, powiem szczerze, zawsze mam problem z zapamiętaniem tego wyrzutu. Wyrzut miał, on miał koło też 300 czy 400 gram wyrzutu. Nie, przepraszam, 250. Trochę mniejszy. No jest to trzy skład, także ciutkę, ciutkę delikatniej, ale wcale nie delikatnie. Na tym to jest kołowrotek właśnie. Kołowrotek to właśnie był też kupowany pod morze, pod dorsze, jest soloodporny i tak dalej. Jest to kołowrotek Dama Quick Steel 360 FD. Także też solidny, solidny kołowrotek. A plecionka na tym kiju jest dużo mocniejsza plecionka, bo jest to plecionka 70 kg wytrzymałości. Także na żywca też, jak widzieliście któryś film, po prostu żadne kołki nie są mi straszne, często gęsto wyrywam po prostu kołki, drzewa, prędzej nie wiem co się stanie, pęknie przypon, niżeli ta plecionka. Ta plecionka jest naprawdę bardzo wytrzymała. To jest tej samej firmy co tamto, tylko że właśnie już nie pamiętam. Dobra, w każdym razie tak wygląda zestaw numer 2. No nie, na naszych wodach możemy łapać na dwa kije. PZW i ja łapię na dwa kije, nie łapię na komercjach. Raz w życiu byłem na komercji i też łapałem na jednego kija bodajże, czy dwa. No ale wybiorę się pewnie gdzieś w jakimś czasie. Dobra, oczywiście mam też, będę chciał w tym roku połapać na żywca. Już kiedyś próbowałem. Są to takie oto spławiki, to są spławiki kongerowskie bodajże, żywcowe. Jeden jest 80 gram wyporności, drugi 125 i jeszcze gdzieś miałem trzeci 200, coś takiego, 250 chyba. Także też będzie w tym roku sum stawiany na żywca, bo chcę spróbować pewnie na jakąś zrywkę i tak dalej, ale w 90% będę łapał na wątrobę, na rosówki, może jakiegoś turkucia złapię, turkuć podjadek, bardzo fajna przynęta na suma, także polecam.
Tak, na Bug, proszę Państwa, stosuję ołowie, są to zazwyczaj obciążenia ołowie takie. Jest to 125 gram. Gdzieś tak na Bugu od 80 w górę się łapie, zależy od prądu, zależy w jakim miejscu, ale takie 125 to trzeba mieć standardowo ze sobą i trzeba mieć ich sporo, bo na Bugu niestety dużo się rwie. Tu mamy 125, 125, 100, 125, 125 i trzeba jechać dokupić, bo jest tego za mało. Na zbiornikach już używam dużo mniejszych obciążeń, jest to 40, 30. W spokojności wystarczą takie obciążenia na zbiornikach, gdyż nie ma tam prądu. Nawet mogą być mniejsze. W sumie jak ciągnie, to i tak pociągnie. Tyle z ołowiu. Oczywiście niektórzy powiedzą, że a tam wątroba, to tam na dnie leży i tak dalej. Tak, ale dużo czasu łapałem, może nie mam jakichś tam wspaniałych wyników, ale będę też używał w tym roku spławików podwodnych. To jest coś takiego, nie wiem jakie to było firmy, jakiś kat, coś tam gdzieś w sklepie wędkarskim zobaczyłem, wziąłem, bo będę chciał spróbować, żeby tą wątrobę troszeczkę podnieść. No zobaczymy, co będzie skuteczniejsze, czy ze spławikiem podniesionym na wątrobę, czy po prostu tą wątrobą normalnie leżącą. No to sobie przetestuję nad wodą, pewnie będziecie widzieli. Haki sumowe są różne u mnie. Jest ich, powiem szczerze, trochę. Tutaj jeszcze nawet nie obcięłem starej plecionki. O, zaraz, dobra, później to zrobię. Najpierw pokażę Wam. No, są to od takich mniejszych haczyków po takie olbrzymy. Są zazwyczaj tak delikatnie wygięte, solidne haki i jeszcze nie używane. Co właśnie jest bardzo ważne, żeby jeżeli się wybieramy na suma, żeby nie próbować oszczędzić, tak jak próbowałem oszczędzić któregoś roku i raz miałem zaczep właśnie na tej grubej plecionce i ten hak wyprostowałem delikatnie na tym zaczepie. Nie wyrwałem nic, tylko po prostu się wyprostował i wziąłem go, zgiąłem z powrotem, założyłem wątrobę, zarzuciłem w buk i pach, branie sumowe, pach, siedzi sum. To była moja życiówka suma. Nie widziałem większego suma, miał około 2 metrów spokojnie, bo to też widzieliśmy ze znajomym, no i moja oszczędność skończyła się na tym, że hak się rozprostował na sumie. On po prostu prowadzał mnie jak pieska na smyczy. Byłem tym po prostu pieskiem. <laughs> I tyle się skończyło mojej zabawy, zostały mi tylko wspomnienia jak tego dużego suma i ból tyłka, że po prostu Użyłem haku, który był wcześniej wygięty i zgiąłem go, a nie nowy. Także polecam stosować nowiutkie haki. Do wątroby dobre są, bardzo dobrymi są hakami. Tutaj na tym długim są takie zadziory. No, wątroba się zabija, to ona się tak nie zsuwa. Krętliki, krętliki, krętliki. Są to różnego rodzaju krętliki, ale zazwyczaj takie spore krętliki, żeby było solidnie i mało oszczędnie. Także takie krętliki. I teraz plecionka przyponowa, czyli tą plecionką, do której wiążę hak. Odległość między hakiem a krętlikiem, gdzie zatrzymuje się ołów, już raczej stosuję tak około 40-50 cm długości. I w tym przypadku akurat jest to plecionka, bo jeszcze ją mam Jacksona Sumito. Jest tutaj 20 metrów tej plecionki, no już nie ma 20, bo już z 2 lata jej używam, ale jest to 100 kg wytrzymałości. Jest to tak solidna plecionka, tak śliska, że w sumie nie ma szans, żeby ją przegryzł, chyba żeby, nie wiem, z 5 godzin walczył ze mną, gdzieś tam by przetarł, ale uwierzcie mi, nawet próbuję czasami nożem, jak robię ten zestaw, to jest ciężko ją przeciąć. Jest naprawdę solidna, bardzo mocno tak nawoskowana, nateflonowana, o, przepraszam, że nie ma szans. Metrowe, tak półtora metrowe sumy, to przypuszczam, że nie mają szans tego przetrzeć. No i tego właśnie używam i tego będę dziś w tym roku też używał. No i przechodzimy powoli do montażu. Zobaczycie, jak będę montował. Będę montował oczywiście dwa zestawy na grunt. Już taki grunt typowo na wątrobę i na buk. Cisnę na buk. To będzie buk. No i lecimy. Sprzęt Wam pokazałem, opisałem. Teraz czas montażu. A więc zaczniemy od tego mniejszego, że tak powiem, kijka, krótszego. Powoli przeciągamy przez wszystkie przelotki. No to standardowo, to chyba każdy robi. Nie warto mijać. Tak jak to wygląda. O.
Dobra. Przeciągnięte. Teraz zakładamy, tak jak mówiłem, pierwsze kroki to będzie prawdopodobnie buk. Także zakładam ołów 125. 125. Wciskamy. Przed. Zostawiam. Taki mam swój własny patencik, który stosuję od już dość, dość dawna. Biorę sobie jedną taką gumkę, że tak powiem, no spławik, takie co się zakłada. I po nałożeniu ołowiu na plecionkę, drugą rzeczą, jaką jest, to wkładam właśnie ten oto gumkę, że w momencie, kiedy ołów mi opada, biłby ołów o krętlik i mogłoby się tak zdarzyć, że ten ołów by uderzając o krętlik, by gdzieś tam przecierał plecionkę, która by została mocno, mocno osłabiona. Krętlik i wiążemy teraz do krętlika plecionkę główną. Ja sobie opuszczę to, żeby było napięte. Węzeł oczywiście standardowy mój, bardzo sprawdzony. Przekładam przez oczko plecionkę. Biorę dwoma palcami, owijam 6 razy. 2, 3, 4, 5, 6. Przekładam przez oczko powstałe. Czekajcie, bo tutaj obciążenie jest i tak delikatnie się, dobra, przeszło. Zrobiło się takie coś i tą plecionkę, którą przyciągnąłem przez te oczko, co się stworzyło, przeciągam jeszcze przez te drugie stworzone oczko. I zostaje nam tylko zaciągnięcie. Ten węzeł mnie naprawdę jeszcze nie zawiódł. Tyle lat go stosuję i zero zawodów. Nigdy nie puścił. Ta plecionka jest do 40 kg wytrzymałości. O, nóż jest dosyć ostry, także przed robieniem, nagrywaniem tego materiału postanowiłem naostrzyć go. Dobra, i teraz zobaczcie. Ten kawałek rureczki, gumeczki Przychodzi tutaj. Ołów w momencie, kiedy często gęsto opada, już jest, zatrzymuje się, uderza w tą gumkę, nie uderzając w metalową część krętlika i czasami, tak jak tutaj jest plecionka, mógłby ją osłabiać. Tak samo na kamieniach gdzieś tam już to się też nie przetrze, bo to się zazwyczaj zachodzi. Czasami biorę gumkę dużo większą, żeby po prostu nawet nałożyć na te uszko krętlika. No i tak to wygląda. Dobra, teraz robimy część przyponową. Część przyponową trzeba troszeczkę więcej wyciągnąć tej części przyponowej. I teraz będziemy się delikatnie, że tak powiem, męczyć. O, udało się szybciej nawet. Dobra, no tak jak mówiłem, no tutaj jest akurat chyba z pół metra będzie. Ale dam mu pół metra, bo muszę zawiązać, tak? Trzeba zawiązać. Bierzemy hak. Tylko może wpierw zawiążę do tego zestawu, bo tutaj będzie mi wygodniej później docisnąć go, a tutaj będzie cały czas naprężone. O! No i zostaje oczywiście węzeł jest ten sam, identyczny jak ten, co przed chwilą pokazałem. Przekładam przez oczko krętlika. Łapię tutaj palcami, żeby mi się nie obracało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przekładam przez te oczko i przez te, co powstało. O. Muszę to zacisnąć trochę inaczej. O. I zaciągamy. Jest to naprawdę ciężka sprawa, żeby to zaciągnąć na takiej grubej plecionce. Czasami sobie pomagam, dociągam. No i teraz można już zrobić. No, w momencie, kiedy jakaś ryba duża weźmie, albo nawet będzie zaczep, ten węzeł w momencie, kiedy ciągniesz, on się jeszcze bardziej zaciska. No, lepiej go już na początku mocno zacisnąć, żeby był zaciśnięty na fest. Dobra. Tyle na chwilę. I teraz będziemy wiązać. A, czekajcie, jeszcze podciągnę trochę plecione. Dobra, teraz wiążemy hak. Hak oczywiście tak samo, jest to taki sam węzeł jak i do tego, tylko tutaj Tu jest o, taka długość. Taka długość. Jak weźmie do ładny sum, to niech ma co ciągnąć, że tak powiem, tak? Łapnie, no pyska, wystarczy. Lepiej zostawić troszeczkę dłuższy właśnie, bo te sumy są zazwyczaj w większości łakome, aczkolwiek mam zbiornik, na którym sumy są tak bardzo ostrożne i tak delikatnie dziobią tą wątrobę, że to nie jest to samo co na Bugu, że ten sum jak łapnie, to już jak on idzie, to tą wędkę zabierze. Nie, te sumy na tym zbiorniku akurat są tak ostrożne, że on poczuje delikatny opór, wypluje wątrobę i tyle go widzimy. Także tutaj będzie na Bugu, także zostawiam troszeczkę dłuższy rozmiar i wiążemy. 2, 3, 4, 5, 6. Czarne łapy od plecionki już. O. Znowu porządnie zaciskamy. Nie jest to łatwe zacisnąć takiego na takiej plecionce, ale trzeba. Trzeba to zrobić porządnie. Dobra. No tą końcówkę oczywiście obetnę za chwilę. Troszeczkę się pewnie przy tym pomęczę. No i dobra. I tak jak widzieliście, pierwszy zestaw jest już gotowy. O, jeszcze tutaj tylko dopracuję to. Tędy trzeba przełożyć. No, tutaj będzie trzeba dokręcić. Ok. I to by było chyba... Uważaj, bo zaraz pobijesz. Tutaj został przyciągniemy.
No i to by było na tyle z pierwszego zestawu. Tak jak widzicie, jest już całkowicie zmontowany. Z drugą wędką będę robił dosłownie wszystko identycznie to samo, także nie ma sensu, żebym wam tego drugi raz pokazywał. No i to by było na tyle. Trzeba czekać jeszcze te 2 dni. 2 dni i lecimy. Dobra, na tyle dzisiaj. Lecę robić drugi zestaw, montować, szykować się powoli, powoli. Trzeba w sklepie zarezerwować ze 2-3 kilo wątroby, bo na Bugu sumy bardzo często obgryzają, obijają tą wątrobę. Zresztą i białoryb lubi bardzo wątrobę, także zdarza się, nawet leszcz mi się zdarzył na wątrobę. No i trzeba wziąć więcej, na wszelki wypadek. Lepiej wiedzieć, żeby zostało i wyrzucić do wody, nakarmić je, niż ma zabraknąć i do domu. Dobra, tak jak mówiłem wcześniej na początku, zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam na fanpage i do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!